Pałac w Strudze nieopodal Szczawna-Zdroju i Wałbrzycha na pierwszy rzut oka wygląda jak dziesiątki innych obiektów tego typu na Dolnym Śląsku. Jednak to tylko złudne wrażenie, bo jego wnętrza to ewenement na skalę światową, a na pewno europejską. Zwiedzanie pałacu zacznijmy od sali cesarskiej.
Jesteśmy w całkowicie unikatowej w skali światowej sali cesarskiej, odkrytej trzydziestego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jedyne takie miejsce na świecie, gdzie zachowało się dwadzieścia osiem portretów cesarzy Świętego Cesarstwa Rzymskiego, cesarzy rzymskich oraz władców Czech. Odkryta przez przypadek pod grubymi tynkami barokowymi. Nikt się tutaj takiego odkrycia nie spodziewał. Całkowicie zmieniło ono pozycjonowanie i obraz tego obiektu, w którym jesteśmy. Z obiektu zniszczonego w czasach P G R u, w którym niewiele rzeczy się zachowało oryginalnych, nagle okazało się, że pod tynkami, które badają obecnie naukowcy, znajdujemy nie setki, ale tysiące metrów kwadratowych warstw malowideł barokowych, gotyckich i przede wszystkim renesansowych. Mamy tutaj bardzo ciekawych władców, o niektórych z nich opowiadamy gościom, którzy nas odwiedzają. Są tutaj między innymi słynny Karol czwarty, którego Państwo wszyscy znacie, człowiek, który przebudował Pragę. Jest tutaj Albert drugi, ojciec Elżbiety Rakuszanki, żony Kazimierza Jagiellończyka, słynnej Matki Królów. Jest tutaj pierwszy globalny władca świata z dynastii Habsburgów, czyli Karol piąty, człowiek, który wysłał wyprawę Magellana dookoła świata. Ale są też pola związane z cesarzami rzymskimi. Jest Klaudiusz, jest Neron, jest czterech władców, słynnych władców z tak zwanego roku czterech cesarzy z sześćdziesiątego dziewiątego roku z czasów rzymskich.
A renesansowe malowidła to dopiero początek tego, co obiekt skrywał pod grubą warstwą tynku.
Odkryć jest o wiele więcej. W tej chwili znajdujemy się w gotyckiej kaplicy, która później w renesansie otrzymała jeszcze jedną dodatkową warstwę tynków. To czasy związane z inną słynną rodziną, która tutaj mieszkała, z rodziną Schaffgotschów, ściśle związaną zresztą z Jelenią Górą, jak Państwo wiecie. Nad nami freski, tym razem oglądamy gotyckie freski, doskonale zachowane, z pięknymi rozetami, ale również z namalowanymi herbami rodzinnymi. Sala nieodkryta przez wiele lat, badania były tutaj prowadzone dopiero dwa lata temu i pod okropną P R L-owską lamperią znaleźliśmy tutaj prawdziwie doskonale zachowaną gotycką kaplicę. To też niezwykła rzecz, którą możecie Państwo u nas zobaczyć. Dodatkowo możecie Państwo zwrócić uwagę na to, że mówimy o malarstwie Z ponad sześciusetletnią historią. Jak Państwo zwrócicie uwagę, przepięknie zachowane niektóre kolory. Za chwilę zobaczycie Państwo wejście do kaplicy z przepiękną pomarańczową barwą z drzew olszynowych, które zdobiły łuk wejścia do kaplicy. Oraz inne kolory, takie jak czerwony, jak doskonale zachowany niebieski i tak dalej.
Czy to już wszystko? Absolutnie nie.
Teraz przenieśliśmy się do pomieszczenia, które można powiedzieć, że cudem przetrwało do naszych czasów. Nad nami zobaczycie Państwo przepięknie zachowane renesansowe kasetony z pierwszej połowy szesnastego wieku. Strop jest właściwie cały zachowany. Cud polega na tym, mili Państwo, że nad obiektem przez trzydzieści lat nie było dachu i większość stropów pierwszego i drugiego piętra się zawaliła. Ten akurat strop przetrwał. Nie tylko zmiany pogodowe, ale też szaleństwo dyrektora P G R u, który systematycznie ten obiekt ograbiał i niszczył.
Pośród wielu malowideł i fresków stworzonych przez mistrzów na szczególną uwagę zasługuje pewien szczegół, który pokazuje nam, że również kilkaset lat temu dzieci z lubością rysowały po ścianach.
To jest historia całkowicie niezwykła. Podczas prac konstruktorskich, renowacyjnych okazało się, że w warstwie renesansowej, dokładnie z tego okresu, kiedy były tworzone portrety cesarskie, zachowały się graffiti namalowane przez młodą Czetrycównę, córkę właścicieli, którzy tutaj e, mieszkali. Graffiti totalnie unikatowe, pokazujące, że właśnie te e, zabawy dzieci się nie zmieniają. Wyobraźcie sobie Państwo rzeszę artystów, którzy pracują nad salą, a równocześnie pod tymi artystami, pod rusztowaniami drewnianymi, które są tu rozstawione, gdzieś cichaczem przemyka się do tej sali młoda pani Czetrycówna, panna Czetrycówna i kratkami rysuje sobie księżniczkę i wiernego giermka. I ojciec po tym, jak znalazł, bo musiał znaleźć te obrazki, decyduje się je zachować, a my je po kilkuset latach odkrywamy, świadczą o tym, że to był prawdziwy, żywy obiekt, a nie tylko i wyłącznie, tak jak dzisiaj, muzeum.
Ale nie tylko wnętrza pałacu są wyjątkowe.
Unikat w skali Polski, całkowity, to co widzimy przed nami. Pod tynkami dziewiętnastowiecznymi i barokowymi udało się konserwatorom odnaleźć oryginalne tynki renesansowe.
Uwaga, tynki, które były barwione, co jest niezwykle rzadkie na Śląsku. Większość właścicieli nie było stać na to, żeby pomalować swoje obiekty w renesansie inaczej niż po biało. Rodzinę Czetryców było na to stać, więc to, co Państwo widzicie, jest bardzo, bardzo bliskie oryginału. Równocześnie z punktu widzenia technologicznego jest całkowicie unikatowe w skali Polski. Możemy tutaj zobaczyć oryginalną strukturę renesansową, która nie została przykryta żadnymi dodatkowymi tynkami, wręcz odwrotnie. Te elementy, które były ubytkami, zostały uzupełnione, a konserwatorzy dołożyli wszelkich starań, żeby obiekt wyglądał właściwie identycznie, jak wyglądał w połowie szesnastego wieku.
Jeśli ktoś myśli, że na tym wyjątkowość pałacu się kończy, to jest oczywiście w błędzie.
Kilka lat temu przyjechała do nas rodzina Aufrichtów. To jest rodzina, która władała pałacem w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzydzieści trzy. Przywiozła nam swoje pamiętniki i okazało się, że w tym obiekcie, dokładnie w tej sali, w której jesteśmy, w latach dwudziestych i trzydziestych Aufrichtowie zapraszali tutaj do współpracy Bertolda Brechta, żeby pisał operę za trzy grosze. Tutaj też przyjeżdżała część opery berlińskiej w okresie lata, żeby ćwiczyć przygotowania do tej opery. Brecht nie jest jedyną osobą, która tu pracowała. W pałacu w Strudze pracowali też Tomasz Mann oraz Georg Grosz, słynny niemiecki malarz. W tym obiekcie, w tej sali, w której znajdujemy się, trenowano w latach dwudziestych operę za trzy grosze. Przyjeżdżał tu Bertolt Brecht i tworzył tą operę w tym obiekcie, ponieważ był pod ochroną i przy wsparciu rodziny von Aufricht, która tutaj przez prawie trzynaście lat była właścicielem tego obiektu.
A teraz czas przedstawić historię pałacu w Strudze.
Historia pałacu w skrócie jest bardzo, bardzo skomplikowana. Pałac powstał w, jako wieża rycerska przed tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym rokiem. Do tysiąc czterysta dwudziestego roku wybudowano tutaj zamek gotycki. On nie miał większego znaczenia obronnego, ale powstał. Dzięki temu mamy też pięknie zachowaną kaplicę zamkową sprzed tysiąc czterysta dwudziestego roku. Później ogromna przebudowa w pierwszej połowie szesnastego wieku, to jest rodzina Czetryców, powstaje ósmy, najstarszy dwór renesansowy, czyli zamek renesansowy na Śląsku. Powstaje w sposób również niezwykły, ponieważ do jego budowy są wykorzystywane kamienie z pobliskiego zamku Cisy. Cały właściwie dolny zamek Cisy zostaje rozebrany, przetransportowany cztery kilometry Dalej do Strugi i te kamienie możecie Państwo również dzisiaj zobaczyć na wysokości parteru. Pokazujemy je również gościom. Później ostatnia przebudowa w tysiąc siedemset trzydziestym trzecim roku barokowa. Mamy tutaj niezwykłe rodziny, rodzinę Czetryców, która odpowiada za tak naprawdę za Wałbrzych i okolice przez setki lat, zanim została przykryta historią rodziny książąt von Pless.
Bogactwo zawarte w murach obiektu sprawiło, że właściciele pałacu zmienili plany jego wykorzystania.
Odkrycia w dwa tysiące dziewiętnastym roku oraz ciężka praca konserwatorów Akademii Krakowskiej zmusiła nas, w sensie bardzo pozytywnym oczywiście, do tego, żeby zmienić koncepcję zachowania obiektu. Trudno sobie dzisiaj wyobrazić, że będziemy budować hotel w miejscu, w którym zachowały się tysiące metrów kwadratowych oryginalnych malowideł i fresków od gotyku do późnego renesansu. Dzisiaj myślimy o tym, żeby ten obiekt jednak przeznaczyć w pełni na obiekt muzealny. To też jest, mili Państwo, jedyny obiekt tak naprawdę dostępny, w którym możecie Państwo zobaczyć prowadzone prace konserwatorskie. Możecie zobaczyć, jakich etapów dotykają konserwatorzy, od czego zaczynamy, na czym kończymy, jak ciężka jest to praca i jak niesamowicie efektywne są działania konserwatorów, którzy znajdują cuda w ścianach wokół nas.
Pałac można zwiedzać do września w soboty i niedzielę od godziny jedenastej do siedemnastej, a później po dokonaniu telefonicznej rejestracji.